Dobry wieczór, wszystkich witam. Przyjechałem w Pols- z Polski, z tej wystawy w poniedziałek, gdzieś tak obiad. Co pierwsze chciałem podziękować dla mego kolegi, yy, dla Jacka, pochodzącego z Ząbkowic. Mieszka tu niedaleko. Także kolego ci co pierwsze podziękować. Gołębie zaopatrzone, zrobiłeś lepiej jak najlepszy hodowca. Także twój brat leci na moich gołębiach w Polsce. To tam nie będę tu się chwalić. Także wiedzę masz. Co drugie, wystawa dla mnie była bardzo udana. Myślę, że każdy jest zadowolony. W sumie miałem parę gołębi, także bodajże dla każdego, bo jak to mówię, jak to się nie chwaląc, myślę, że plus minus, żebym jeszcze miał może z dziesięć, jak to mówię, tańszych, to myślę, że jeszcze by może poszły. A po drugie, yy, jak to mówię, został, jak się mówi, gołąb prawie, prawie najdroższy, drugi tam taki średnia cena, w sumie to też może nie mała, ale także każdy, jak się mówi, kto chciał na dobu, w sumie dwóch kolegów tam nie dojechało, czy trzech, co dzwoniło bynajmniej, chyba że się nie przedstawili. A po drugie to dzięki za, za przybycie do mnie na stanowisko, za uściskanie ręki. I to mówię, panie Sławku, ja u pana na przykład nie kupię gołębi, czy nie wezmę, bo ale na przykład dzięki za film, dzięki za porady i jak się mówi, no dużo bardzo kolegów dziękowało, się mówi, dobre filmy nagrywasz, rób tak dalej. Po prostu, bo ludzie, jak się mówi, no nie chcę tu nikogo ubliżać, czy tam może źle powiedziałem, na przykład e, znam no, tam gościa jednego, co ryb, od ryb daje tam, yy, co zrobić, konserwy daje rybne dla gołębi, a w sumie moje, no nie będę tam to wnikał, kto, gdzie, skąd i ten, co gościu polecił, też go znam, ale moim zdaniem to ja to mówię, że on cię robi w balona, no ale się mówi, to moje zdanie. Tak samo jak tu mnie kolega z Przemyśla, nie będziemy gadać kto, podarował pyłek pszczeli, nie? No mówi, tam dał mnie tam ziołów i to, i tam pyłek pszczeli. I ja myślałem, mówię, kurwa, już w ogóle ten człowiek zdziczał, czy zgłupiał. Aż do niego zadzwoniłem, nie, mówi, że to pyłek pszczeli, nie?
Myślałem, że to może jakaś, czy taka zmielony. Myślałem, że już, już, już i ten mój kolega następny daje od ryb. No także co pierwsze, dla mnie wystawa była zadowolona. Jak się mówi, że miało, jak się mówi, jeszcze z pięć gołębi, czy dziesięć więcej, czy piętnaście na pewno by zeszły. No wiadomo, te dwa, jak się mówi, droższe, czy najdroższe, czy tam prawie najdroższe zostały. No ale te dwa, jak się mówi, z tylu gołębi, co miałem, to jestem bardzo zadowolony. Dobra, co więcej, yy, jak się mówi, teraz przyjechałem w poniedziałek, dzisiaj bodajże wczoraj pierwszy dzień robiłem wtorek, dzisiaj środa. Wiadomo, ja tam, się mówi, rano wychodzę szósta, przychodzę z pracy, jak się mówi, po dziesięciu godzinach, to tak nie mam czasu, ale w piątek nagram i film oglądać, pokażę wam parę gołębi. Jak się mówi, no to by było na tyle. Jeszcze raz pozdrawiam, do usłyszenia i dobry lot, jak to mówię. A wstawię jeszcze kolegi Darka film, tak samo na moim gołębiu dobrze, tak samo gdzieś tam, bodajże, nie wiem, z Kluczborka, czy gdzieś tam też gołąb, ktoś tam dzwonił, że na wystawie jest. Także jeszcze raz, także nie jeden tam był, był, był gdzieś i od Rawicza na wystawie, na przykład o, yy, na przykład wziął Kowalski, żeby to każdy mnie zrozumiał, i Kowalski leci chyba jak leci, żeby to tam źle nie powiedzieć, a tak jak ja zrozumiał. I tego na przykład Kowalskiego nie było, ale był jego sąsiad, a ten, ten sąsiad lepiej leci jak ten Kowalski i te moje gołębie tam byli na wystawie. Jak to mówię, podarowane, czy tam. I w sumie ten pan, na przykład jak ten pierwszy, co wziął kiedyś ode mnie gołębie, on jeszcze zamówił, ten pan mu tam też wziął. No, myślę, każdy to zrozumiał, także bodajże z Kłodzka, o, to tak każdy teraz, kto to wie, to albo ten gołąb był, to będzie wiedział, o co chodzi. Nie zanudzam, na razie, dobranoc. Jeśli mówię jeszcze, normalnie się dobrze czuję, ale powiem wam szczerze, człowiek jeszcze, jak się mówi, jeszcze, no dochodzi do siebie, bo to wiadomo, tyle godzin, a już wracaliśmy tam, bo najgorzej było bardzo ślizgo, w ogóle nie było solono, droga nie była przejezdna, jak się mówi, tam ciężarówki pod górkę ledwo podjechały. Pomiędzy bodajże Kędzierzyn, Koźle, a Katowicami. Żeśmy jechali chyba z półtorej godziny po tej wystawie. By było na tyle. Pozdrawiam. Do usłyszenia. Ty nagrywaj. Trzymaj, trzymaj, trzymaj. Teraz nagrywaj tego pana i ja. Dzień dobry, panie Darku.
E, witam pana Sławka, jesteśmy na stoisku pana Sławka. E, W tym roku zdobyłem wicemistrzostwo Polski w G M P. Sławka Gołąb o numerze sto trzydzieści przyczynił się w regionie Polski do najlepszego Łódź lotnika. Także bym chciał, no mówię, Sławka się gołębie u mnie sprawdzają, e, lotuję w okręgu Olsztyn, oddział e, zero dwieście czterdzieści trzy. Także polecam Sławka gołębie, dziękuję.
Nawet Bolkowski ukradł po tym gołębiu, frajery. Mieszkają w Niemczech, w Minden. Tutaj kolega się zastanawia, jak się mówi, za dwadzieścia złotych go kupić, a Bolkowski go ukradł ten gołąb, jego rodzice siedem tysięcy euro.
Wiem. Tak, ja, ja przypuśćmy, mogę powiedzieć o Sławek, Sławek mi kupiłem e, od pana Gogla nie jednego, jednego e, przez pana Sławka kupiłem e, syna olimpijczyka za pośrednictwem pana Sławka.
Dasz to, co mówiłem? Ale przez trzy ręce.
A byłem w dziewiętnastym roku, sprowadziłem pięć, Sławek dał mi sam wybrać pięć gołębi i w tej chwili właśnie ten gołąb, który jest w regionie Polski Łódź pierwszy, to od pana Sławka.
Dziękujemy, pozdrawiamy.
Tego czerwonego zabrałem.